Dżem dobry.
Dzień dobry.
<laughs>
Dzisiaj będziemy rozmawiać na bardzo fajny temat. Wszyscy na ten temat zawsze mówią, ciągle mówią o tym temacie.
No właśnie, pojawia się tylko pytanie, czy on jest fajny, czy nie fajny.
No fajny pod tym względem, że wszyscy chcą o nim usłyszeć. A nie fajny może dlatego, a co będziemy zdradzać?
No dobrze. No to waga. Czy ważna, czy nieważna?
No. Tak.
Bardzo często w swojej praktyce zawodowej, czy nawet właśnie w tej działalności internetowej spotykam się z pytaniem, ile schudnę na tej diecie? To jest bardzo częste, startowe pytanie, które zadaje osoba, która albo chce zmienić nawyki żywieniowe, albo planuje rekompozycję sylwetki. Ogólnie tak jakby tą efektywność odchudzania mierzyło się tylko i wyłącznie w wadze.
Tak.
Jak to u Ciebie wygląda?
No u mnie podobnie. Na przykład ile można kilogramów schudnąć dzięki temu treningowi? <laughs> Albo w miesiąc, nie?
Mhm.
Ile można schudnąć w miesiąc, jeśli będę codziennie ćwiczyć ten trening?
A zauważyłaś też zainteresowanie Twoją wagą?
Tak. No pytania o wagę dostaję średnio, no nie chcę skłamać, ale myślę, że w tygodniu to bym była bogata na pewno, ale ja nie odpowiadam na pytania o wagę.
Jakbyś dostawała złotówkę za każde, to byś była milionerką. <laughs> A dlaczego?
Celowo, celowo.
Dlaczego?
Po pierwsze, bo nie chcę, żeby ludzie się porównywali.
Mhm.
Tym bardziej, że jakby nie było, ja trenuję, tak jak mówiliśmy w pierwszym odcinku, od 6 klasy podstawówki i moja sylwetka jest trochę inna niż sylwetka przeciętnej osoby, nawet osoby, która dużo ćwiczy. Tak mi się przynajmniej wydaje. To jest już trochę inny etap.
I w zasadzie to można powiedzieć o każdej jednej osobie, że ta waga nie oddaje wyglądu sylwetki.
Więc tak, to już swoją. Więc tak jakby moja waga nic nie zmieni ich świadomość, ile ja ważę, tak naprawdę, bo możesz postawić drugą osobę, która będzie ważyła tyle, co ja i będzie miała ten sam wzrost i, nie wiem, tą samą tendencję, że, nie wiem, ma górę szczuplejszą, dół większy i tak dalej i będzie dalej inaczej wyglądała.
Mhm. Oczywiście, bo to zależy też od proporcji tkanki mięśniowej do tkanki tłuszczowej, ale też od takich uwarunkowań indywidualnych, tak? Po prostu jaka jest budowa tej sylwetki.
Tak.
I ja też bardzo nie lubię, kiedy zaczynamy planować odchudzanie z myślą o tym, ile schudniemy. Myślę, że to jest trochę problem z tym takim amerykańskim systemem realizacji celów SMART, że to musi być mierzalne, realne, osadzone w czasie i tak dalej, a nie możemy przewidzieć dokładnie, w jaki sposób zareaguje nasze ciało na zmiany, które będziemy wprowadzać, szczególnie, że na przykład kobieta ważyła, nie wiem, te 60 kg, do których chce teraz schudnąć, ostatni raz 15 lat temu, więc nie ma pojęcia, jak będzie wyglądać w tej wadze teraz.
Mhm. Mierzalne. Tak. Właśnie. I to jest drugi powód, dla którego też nie podaję mojej wagi. Nie chcę, żeby ktoś do niej dążył. To znaczy nie chcę, żeby ona była celem, ponieważ moja waga dla kogoś, dajmy na to w moim wzroście, czy tam może by była dobra, ale jeśli dziewczyna, która ma 1,80 m też będzie chciała ważyć tyle, co ja, no to to już nie idzie w dobrą stronę.
Mhm.
Dlatego nie odpowiadam na te pytania.
Uważam, że robisz dobrze, bo <laughs>
Ważę mniej niż 100 kg. <laughs> To mogę zdradzić. <laughs>
Z mojej perspektywy, jako dietetyka, waga jest tylko takim pomiarem, który pokazuje nam pewną tendencję, tak? Na przykład kiedy ktoś ma zaplanowane odchudzanie na dłuższy czas, na kilka miesięcy, to można obserwować, jak ona się zmienia z tygodnia na tydzień, ale też nie warto się tym przejmować, jeżeli na przykład mimo tego, że ktoś trzyma dietę i trenuje, ale tak uczciwie, a nie, że trzyma dietę i oprócz diety jeszcze trzyma to, co tam jest w tej szafce dla dzieci.
I tą drugą dietę, że trzyma dwie diety naraz.
<laughs> Tak. Jeżeli jest taka uczciwość wobec siebie i wiesz, że na pewno działałeś w tym deficycie energetycznym, no to nie ma się o co martwić, bo wahania wagi mogą wynikać na przykład z dnia cyklu. Jeżeli jesteśmy w trakcie miesiączki albo przed miesiączką, to przez to, że zwiększa się poziom progesteronu, zatrzymujemy więcej wody. Tak samo zwiększone zatrzymywanie wody może być spowodowane tym, że zjadłaś więcej węglowodanów, więcej soli albo dwójeczka była mniejsza niż poprzednim razem.
Albo możesz wypić winko i ważyć mniej na drugi dzień.
Oczywiście i to wcale nie znaczy, że winko odchudza.
Odchudza.
Boże, jak ja bym chciała, żeby tak było.
<laughs> To by było piękne, to by było piękne, jakby winko odchudzało.
<laughs> A jedyne, co robi winko, to odwadnia.
<laughs> Tak.
I podobnie właśnie ten efekt też na początku odchudzania jest widoczny, bo pierwsze kilogramy spadają najszybciej. I to nie dlatego, że najszybciej się spala tkanka tłuszczowa na początku odchudzania, tylko tracimy część glikogenu i razem z nim związana jest woda, więc to schodzi w tych pierwszych dniach.
Mhm. Też po cięższym treningu możemy ważyć mniej.
Oczywiście.
I zawsze mnie to bawi i mam ochotę podejść do osób, które się ważą na siłowni. Po prostu nie mogę z tego. Nie mogę. To jest, jak zazwyczaj jestem taka bardzo neutralna i cierpliwa, to jak widzę tą osobę po tym treningu, jak wchodzi na tą wagę, to mam ochotę tam podbiec i krzyknąć i powiedzieć: źle robisz.
No właśnie, bo trzeba też pamiętać o tym, że ważenie jest złe nie tylko dlatego, to znaczy postrzeganie postępów z dnia na dzień, na przykład, że o, schudłam pół kilo, bo się napiłam winka i odwodniłam, tylko też to nie ma się z czego za bardzo cieszyć, jeżeli widzimy albo ten spadek, albo kiedy widzimy wzrost, to nie ma się co za bardzo martwić, bo jednorazowy pomiar wagi nic nie mówi o efektywności odchudzania, tylko dopiero właśnie ta tendencja z dłuższego okresu.
Tak. Tak, nie ma się co smucić, dokładnie. Mhm. Dlatego na przykład na moim obozie sportowym ważymy się tylko na początku. I oto jest zawsze pytanie, dlaczego my się nie ważymy po 5 dniach.
Mhm.
Przecież trzeba zobaczyć efekty.
Bo to nie ma znaczenia.
Nie ma to znaczenia.
Dokładnie.
Ważymy się na początku, bo razem z tym jest pomiar składu ciała i po prostu chcemy wiedzieć, z czego startujemy, tak jakby, tak?
Mhm. Czyli
To nie jest ważenie dla efektów, żeby potem porównać, że po 5 dniach na obozie z Martą schudłam 10 kilo.
można powiedzieć, że jesteśmy zadeklarowanymi przeciwniczkami traktowania wagi jako takiego wyznacznika, do którego powinno się dążyć w odchudzaniu albo też w zmianie nawyków, bo pamiętajmy, że owszem, wiele osób wchodzi w ten świat fit życia po to, żeby schudnąć, ale to nie są jedyne korzyści, które można z tego czerpać.
Tak. Mhm.
I co ty byś powiedziała za takie dodatkowe wskaźniki progresu?
Dla mnie moim zdaniem najważniejsze są zdjęcia i obwody.
Mhm.
Dlaczego nie pomiar tkanki tłuszczowej?
No, dlaczego nie?
Bo możesz się mierzyć na jednej wadze, a potem mierzyć na drugiej i będzie duża różnica.
Oczywiście, tak samo jak na przykład bardzo często u dietetyków są wykorzystywane takie wagi i to one są bardzo duże, one często kosztują kilkanaście tysięcy i ja się nie dziwię, bo my jako dietetycy mamy przekichane, bo my nie mamy żadnych takich atrybutów zawodowych, jak na przykład lekarz ma stetoskop, tak?
Tak. Znaczy oczywiście mi się wydaje, że jakby nie było, ten pomiar składu ciała jest też ważny i może dać ci pogląd, tak jak...
Ale powiem Ci, na czym polega problem w gabinecie dietetyka, bo nie wszystkie wizyty masz przecież na 7 rano i nie każdą osobę w tym samym dniu cyklu mierzysz, więc to też jest problem, bo musicie wiedzieć, że te bardzo skomplikowane wagi, one działają na zasadzie bioimpedancji.
No. Tak, o, nie o tej... Tak.
To jest mierzenie oporów w ciele, które zależą od tego, ile wody w tym ciele się znajduje. Można tak to w skrócie opowiedzieć.
Też inaczej reaguje tkanka mięśniowa, inaczej tkanka tłuszczowa, stąd też widać też potem na wynikach, nie?
Zupełnie.
Ile jest procent tam tkanki tłuszczowej, mięśniowej, kości, bla, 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 bla.
Tak. Tak. Ale znowu, wystarczy właśnie, że jesteście w innym dniu cyklu albo zjadłyście więcej soli, czy cokolwiek, co wpłynęło na zawartość wody i to już będzie przekłamany wynik. Pora dnia też ma bardzo duże znaczenie, dlatego to wszystko to jest takie raczej poglądowe, a nie żeby się nad tym zapłakać. Ja się też zgadzam co do tego, co do propozycji ze zdjęciami. I zawsze swoim pacjentkom i czytelniczkom proponuję, żeby one sobie kupiły albo wyciągnęły z szafy, bo wiele z nich takie nadal trzyma, takie sztywne spodenki, krótkie shorty, w które się ledwo wciskają, bo to może dobrze właśnie...
Albo które kupiły, bo myślały, że się wcisną w końcu, <laughs> wiem.
Bo miały nadzieję. <laughs> Tak. Tak, każda z nas ma takie jakieś spodenki wstydu w szafie pewnie.
Tak.
I to faktycznie dobrze będzie oddawało zmiany, które następują w sylwetce, jeżeli będziecie w tym samym oświetleniu i w tym samym ubraniu robić sobie zdjęcia... No, zdjęcia po prostu porównawcze.
Chociaż tutaj muszę powiedzieć, że to też nie zawsze może być
No bo można, no wiadomo, można się tak ustawić, że to będzie lepiej wyglądało i gorzej.
to raz, a dwa, ja też, no jednak jesteśmy też kobietami, więc tak jakby tutaj w ciągu miesiąca na przykład ten brzuch też będzie się zmieniał.
Mhm. Tak.
U mnie jest tak, że no, ja jednak mam te mięśnie brzucha raczej widoczne, ale są dni, że w ogóle nie są widoczne i właśnie tak,
I to wcale nie znaczy, że przytyłaś w te kilka dni.
dochodzi do takiej skrajności, że w tamtym roku, jak byłam na trasie treningowej, to w jednym mieście, jak miałam zdjęcia, to nie mogłam na siebie <laughs> patrzeć.
Mhm.
To jest temat na inny podcast, ale wiecie, o co mi chodzi, że po prostu ten brzuch no nie był jakoś super fit, gdzie na drugi dzień nic się nie zmieniło. Na drugi dzień normalnie wrócił mój brzuch, nie? Czyli brzuch, który mam tak w miarę jakby na co dzień.
Czyli trochę się czepiamy wagi, trochę się czepiamy zdjęć.
Mhm.
Obwodów też będziemy się trochę czepiać, bo można bardzo różnie złapać w różnych miejscach.
Wszystkiego się czy...
I dlatego może to jest miejsce na taki apel, żeby zamiast skupiać się tak bardzo na efektach i na tym dążeniu, no to żeby skupić się na działaniu, na tym, co mamy do zrobienia, bo naprawdę, jeżeli będziecie sukcesywnie i pilnie działać w oparciu o mądry plan, bo to też jest ważne, totalnie.
Tak. To prędzej czy później ta sylwetka się zmieni. I najgorsze jest to, że mam wrażenie, no to jest... No wszyscy chcą efektów od zaraz, więc jeśli po tygodniu się ważymy, czy tam mierzymy i nie ma tych efektów, to...
Mhm. Marta, ja Ci się teraz przyznam do czegoś, a w sumie to zapomniałam, że słuchają nas tutaj jeszcze inne <laughs> osoby chyba, ale mi też się czasami zdarza Boże, Boże, ja już się teraz bardziej staram, bardziej <laughs> chodzę na treningi, a nie widać efektów i kręcę awanturę, tak?
Tak.
A Łukasz wtedy jest złośliwym mężem i na przykład potrafi mi wysłać link do mojego wpisu, nie?
Tak.
Są wtedy ciche dni w domu.
<laughs> No wiem.
<laughs> Ale to naprawdę bardzo ciężko jest się zdystansować i myślę, że trzeba o tym mówić głośno i często.
Dlatego też teraz próbuję też cisnąć ten temat, że naprawdę po prostu nawet jeśli nie ma tych efektów od razu, to dalej cisnąć i powinny się pojawić.
Tak. I ewentualnie też można się zastanowić nad tym, czy przypadkiem nie wybrałyście dla siebie złej metody.
O.
Bo jeżeli przez dłuższy czas nie byłoby żadnych efektów, powiedzmy, nie wiem, przez 6 tygodni, a uważacie, że jesteście na jakiejś dobrej diecie i macie fajny plan treningowy, to widocznie gdzieś jest jakiś błąd. W przypadku diety najczęściej to jest niedobrze dobrana kaloryczność i najczęściej jest tak, że dobierając kaloryczność diety, na przykład na kalkulatorach dietetycznych, jesteśmy nadmiernie optymistyczni do tego, ile będziemy trenować, bo jest ta duża motywacja.
Tak, albo w ogóle przecenianie treningów. Ja to bardzo często widzę, zwłaszcza osób, które trenują na siłowni.
Tak. I szczególnie osoby początkujące. To nie dasz rady przez na przykład tą godzinę na siłowni, na maszynach spalić 600 kalorii, a czasami jest pokusa, żeby coś takiego zanotować sobie jako ten faktyczny wynik.
No. Chociaż nawet i tak trening siłowy taki stricte, on nie ma dużej intensywności, więc on wcale nie spali aż tylu kalorii, jak na przykład nawet zwykły spacer przez godzinę.
Mhm. Tak.
To jest to.
Oj, dokładnie, to prawda. Niedocenianie aktywności spontanicznej jest tutaj czymś, na co warto byłoby zwrócić uwagę, czyli właśnie też więcej tego ruchu ogólnego, ale też może być problem w drugą stronę, bo kiedy zaniżycie sobie kaloryczność diety, to nie macie siły się ruszać.
Mhm, tak, jest problemem też. Mhm.
I dochodzi do tych sytuacji, że jesteście nagle, szukacie sobie wysługiwaczy <laughs> dookoła, przynieś, podaj, pozamiataj.
Tak. Zamiast schodów to winda, bo dzisiaj jestem zmęczona i tak to są takie małe zmiany, niezauważalne prawie, a potem one wpływają na całą aktywność.
Tak. Dokładnie. I jeżeli chodzi o plan treningowy, no to jakie uważasz, że najczęstsze błędy mogą popełniać osoby początkujące, które próbują sobie właśnie go ustalić?
Po pierwsze to jest właśnie nadmierny hurra optymizm, będę trenować 7 razy w tygodniu, co bardzo często powoduje bardzo szybko kontuzje, urazy, przetrenowanie. To się zdarza.
Albo takie po prostu zakwasy czy mikrouszkodzenia włókien mięśniowych, że przez kolejne 4 dni się w ogóle nie ruszysz, tak?
Tak, tak, dokładnie. Tak, i ograniczasz jeszcze te swoje ruchy, więc to jest zawsze ta taka pierwsza rzecz.
<laughs>
Druga rzecz to chwytanie się zaraz, to co mówiłyśmy, od szczegółu, zamiast iść w ogół, czyli po prostu zacząć się więcej ruszać, to zamiast iść na trening, to się zastanawiasz, czy lepsze interwały, czy cardio.
Mhm. Mhm.
A cardio to robić przed, czy po treningu siłowym?
I czy na pewno może 20 minut wystarczy, czy ten tłuszcz się nie spali?
Tak, czy może, tak, dokładnie, bo przecież tłuszcz się spala, tak podobno twierdzą ludzie, dopiero po tam 30 czy 20 minucie treningu.
Poczekaj, bo mam zawał, kiedy kolejny <laughs> raz miałabym poruszać ten temat, ale możemy to sobie dopisać do naszej nieskończonej listy tematów, które chcemy poruszyć w podcaście.
Tak. Wróćmy do wagi. Skoro nie waga i nie zdjęcia, znaczy no zdjęcia tak, ale nie aż tak.
Mhm. Ja bym zrobiła z tego miks, że może faktycznie robić te wszystkie trzy metody, czyli mierzenie się centymetrem, ważenie się na wadze i robienie sobie zdjęć, ale tylko po to, żeby wyciągnąć z tego tendencję w dłuższej perspektywie czasu, I na pewno za takie kluczowe pomiary brać te, które nie są robione w trakcie miesiączki albo bezpośrednio przed nią, czyli raczej to zrobić po miesiączce jako taki stały punkt pomiarów.
Mhm. Tak. Tak.
Nie na przykład, że 1 stycznia to musi być, więc później 1 lutego, tylko dopasujcie to do swojego cyklu.
Dokładnie. Ja bym też jednak dorzuciła, jeśli jest możliwość, tą analizę składu ciała, żeby się zorientować też, jak to wygląda u nas.
Mhm.
Bardzo często jednak jesteśmy trochę obtłuszczeni, a tej masy mięśniowej jest mało.
Ogólnie z mojej działki mogę Wam polecić, że jeżeli i tak musielibyście iść do dietetyka i specjalnie zapłacić za tą pomiar bioimpedancją, to można się też wybrać w większych miastach, bez problemu coś takiego znajdziecie, na badanie DEXA, to jest DXA się pisze. I to jest takie samo badanie, które się robi dla osteoporozy pod kątem gęstości kości i to bardzo, tak, ono jest bardzo, bardzo dokładne.
Mhm, ale ono jest chyba bardziej dokładnie, nie? Bardzo dokładne.
I jeżeli właśnie robić już, jeżeli wydawać na coś kasę, to raczej bym poszła na to i robić sobie taki pomiar, na przykład zależy od tego, jaką macie nadwagę albo otyłość, ale powiedzmy na początku i po 3 miesiącach w tym samym dniu cyklu.
To na to. Tak, właśnie to jest kolejna kwestia, że znaczy, bo można też zrobić sobie analizę składu ciała na siłowni.
Mhm.
Często też mają te wszystkie wagi, które dadzą tam jakiś pogląd, ale ludzie często robią coś takiego, że traktują to jako normalną wagę i ważą się na przykład co tydzień.
Mhm.
I przychodzą, wiesz, Marta, mam 2 kilo mięśni więcej, ja trenuję już tydzień, co nie jest fizyczne możliwe.
Możliwe.
To jest to, co mówiłyśmy, że to jest może po prostu być inny dzień cyklu i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak.
Więc ja też nie demonizowałabym tego składu ciała, tylko bardziej właśnie szła w to, żeby to robić co jakiś czas i nie co jakiś czas, co tydzień, tylko co 2 miesiące albo 3, tak jak powiedziałaś.
I z dystansem. Mhm.
I z dystansem, żeby to był tylko taki okej, że idziemy w dobrą stronę, albo chyba nie idziemy w dobrą stronę, albo powinnam popracować nad tym czy nad tym.
Ja też jestem daleka od tego, żeby narzucać komuś, jak często ma to robić, bo może nawet się ważyć codziennie, a jak ma życzenie, to nawet rano i wieczorem.
Mhm.
Tylko musi pamiętać o tym, że to nie jest miarodajne i to nie daje tego obiektywnego albo wzrostu, albo spadku wagi, tak?
Tak, bardziej tendencja, nie? Że...
Ewentualnie właśnie to może służyć na przykład, żeby w jakiejś aplikacji, albo są takie wagi, które są już połączone z aplikacją, żeby właśnie robiła jakąś linię trendu, tak? Ale jeżeli byście coś takiego widziały, to też jest w badaniach naukowych często widoczne, że to nigdy nie jest spadek liniowy, że w równym tempie ciągle spada, tak?
Mhm.
Tylko są takie odchyły i czasami naprawdę mogą to być wahania nawet do 2-3 kilogramów. Miałam już takie dziewczyny u siebie. No i to są tylko wahania wagi. I pamiętajcie najbardziej o tym, że na to nie wpływa właśnie ta zmieniająca się tkanka tłuszczowa, tylko mogą bardzo różne rzeczy na to wpłynąć, właśnie to zatrzymywanie wody, zwiększone zapasy glikogenów w mięśniach, albo po prostu kupa, tak, <laughs> kupa.
Czy nawet zaparcie.
No właśnie, więc nie warto aż tak psuć sobie krwi przez to, bo zobaczcie, że często jest tak, że jest utrata motywacji do odchudzania.
Tak.
Tylko przez to, że waga nie pokazała tego, co byśmy chcieli.
Mam wrażenie, że ta fiksacja na punkcie wagi jest tak ogromna. U mnie bardzo często na grupie przewija się temat, Marta, co robię źle, że waga stoi? Nie, centymetry spadają, a waga stoi.
Mhm.
Ja mówię, skoro centymetry spadają, widzisz, że ta sylwetka się zmienia, no to nie masz się czym martwić.
Szczególnie u dziewczyn, które mają prawidłową masę ciała i też często jest, jakby pomysł pojawia się taki, schudnąć, a mogłoby wystarczyć zrobić rekompozycję składu ciała, tak?
Tak.
Zrobić więcej...
Chcę wyglądać trochę inaczej. Chcę mieć, nie wiem, więcej mięśni, mniej tkanki tłuszczowej, cokolwiek.
Tak. I tu już taki apel trochę ciało pozytywny do słuchających nas dziewczyn, żeby pamiętać, że naprawdę nie warto się definiować przez wagę, a już na pewno nie przez rozmiar w sklepie, bo to jest w ogóle rozstrzelone tak, że czasami między 36 a 42 patrzę na te wszystkie ubrania i mówię, tu nie ma dla mnie, nie?
Tak.
<laughs> To nie pasuje żadne z nich.
No.
No i to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia.
No, ja kiedyś miałam tak, że jak się nie mieściłam w 34, to...
Że to już był wszystko powyżej było tym za dużym rozmiarem, nie?
Mhm. No. A teraz już wiem, że mogę mieć w szafie spodnie i 34, i 38 i...
I to często nawet tej samej firmy.
Dokładnie. Po prostu te miary są takie. I nie ma nic w tym złego. Tak jakby są też takie sklepy, w których ja nie wejdę nawet w te 38.
Mhm. No bo na przykład wystarczy, że masz mocniej zbudowane udo, tak? Jest bardziej umięśniona noga i też już nie jesteś...
No. U mnie często jest problem z tyłkiem też.
Mhm.
Jeszcze przez nogi przeciągnę, a czasami przez tyłek nie przeciągnę.
No, taki problem to nie problem. <laughs>
<laughs> No, jest. Jest coś w tym. Ale także też nie ma co na to zwracać uwagi. I myślę sobie, co jeszcze. A, już wiem, co jeszcze.
Mhm.
Jeśli chodzi o wagę. Właśnie o to, że ta waga nie odzwierciedla tego, jak wygląda do końca nasza sylwetka. U mnie ta sylwetka czasami się zmienia, wynika to na przykład z tego, że mam bardziej zajęty okres czasu, mam na przykład trasę treningową, podczas której ta aktywność jest bardzo duża, więc wiadomo, że ta waga też będzie tak, nienormalnie duża, że po prostu nawet no nie przejadam tego, więc tak jakby wiadomo, że trochę tam z tego spadnie ze mnie.
Mhm. Ona jest nienormalnie duża, tak? Mhm.
Ale moja waga prawie się nie zmienia. I ludzie mi często piszą, ile teraz ważę, bo na przykład wyglądam trochę szczuplej, albo czy przytyłam, bo ten, a ja mówię, ale ja ważę tyle samo.
Ja robiłam ostatnio wyzwanie skakankowe i kilka dziewczyn mi napisało, kiedy ja już napisałam, że to się kończy, skakałam sobie w krótkich spodenkach, że ale ci to wysmukliło nogi.
Od kilku lat ważę praktycznie tyle samo. Mhm.
Przy czym moja waga się w ogóle nie zmieniła, smukłość moich nóg się nie zmieniła, jedyne co się zmieniło, to nie miałam na sobie leginsów i skarpetek, czyli po prostu noga nie była jednym ciągłym klockiem, tylko była w shortach, tak, które się kończą wysoko i ta noga jest optycznie wydłużona i miałam jeszcze krótkie skarpetki założone.
Tak. No, wiem, o co chodzi.
I ja wiem, że się nic u mnie nie zmieniło, bo widzę przecież jak wyglądam, mam to na podglądzie cały czas, ale to właśnie jest tak często zauważane, a bardzo dużo zależy od też tego, jak się do tego zdjęcia ustawimy, bo to naprawdę wszystkie dziewczyny, które próbowały sobie kiedyś zrobić dobre selfie, <laughs> wiedzą, ile trzeba po prostu tego strzelić.
Wiedzą. Ale kurczę, naprawdę nawet zależy od kroju ubrania.
Tak, gdzie się kończy na przykład talia.
Ja mam takie leginsy, tak, mam takie leginsy czy spodnie, że w których uważam, że nie wyglądam korzystnie, po czym zakładam drugie i wyglądam jakbym, nie wiem, wiesz, miała zupełnie inną sylwetkę.
Bardzo dużo zależy na przykład też z wyglądem pośladków, jak idą szewki na leginsach, tak? To też może wręcz modelować, tak?
No.
I pamiętajcie też o tym, dziewczyny, kiedy widzicie w internecie te zdjęcia, że i to nie jest z jakiejś tam złej woli, tak? Każda z nas raczej próbuje utrwalić ten moment, w którym czuje się lepiej niż gorzej, tak? To nie jest podszyte złymi...
Na prywatnego Facebooka też wrzucasz zdjęcia, na których ty wyglądasz najlepiej. Najgorzej jest na zdjęciach grupowych.
Dokładnie.
Ja pierdzielę, żeby dopasować to wszystko, to jest jakaś masakra.
Ale kiedy widzicie te zdjęcia, to właśnie miejcie z tyłu głowy, że za tym idzie często dobre oświetlenie, dobre ubranie, poza, a niestety u wielu osób również ingerencja Photoshopa i nie mam tutaj na myśli wyregulowania balansu bieli, tylko wyregulowanie no, całej sylwetki.
Żeby każda dobrze wyszła. Wyregulowanie balansu talii.
<laughs> Tak. No a my lubimy często robić sobie takie, nie wiem, takie masochistyczne skłonności, tak? Mam zły dzień, więc popsuję go sobie jeszcze bardziej. Popatrzę na te wszystkie zdjęcia w internecie i jak można wyglądać, a jak ja nigdy nie będę. No i owszem, kiedy porównujemy swoją codzienność z jej pełnymi blaskami i cieniami, tak? I kiedy akurat mamy ten dzień, w którym się czujemy gorzej, a porównamy go do tych momentów, w których ktoś się czuje najlepiej, bo zdecydował się tym podzielić, no to to są nierówne szanse, tak?
<laughs> Nierówne. Mi, wiesz co dużo dało? Chodzenie na eventy fitness.
Mhm. Czemu?
Bo tam były te wszystkie dziewczyny z Instagrama.
A, że się okazało, że po wyjściu z Instagrama to już tak nie wygląda.
Tak, tak, no.
No to ciekawe spostrzeżenie.
Dużo mi to dało.
Spodziewałam się, że w drugą stronę, że powiesz coś innego.
Nie, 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 nie. Właśnie bardzo się różnił wygląd, wiesz, normalny od tego, co widzimy na Instagramie.
Mhm. Ale zobacz, większość osób nie ma możliwości się o tym dowiedzieć.
I pamiętaj też o tym, że bardzo dużo osób śledzi też na przykład zawodniczki kulturystki, które wrzucają swoje zdjęcia, kiedy są, wiesz, na redukcji, czy tam w tej najlepszej formie, tak?
Tak, albo bikini fitness, które ze sceny. Tak.
I mają duży zapas tych zdjęć. <laughs> Więc tak jakby potem jak można naprawdę się zdziwić, jak zobaczysz potem tą osobę.
Dokładnie, ale to też nawet wystarczy przejrzeć swoje własne zdjęcia z wakacji, tak?
Tak!
I Jezu, pamiętam, jak biegałam na plaży i Łukasz zrobił mi zdjęcia, na niektórych to wyglądało, no, że piękna noga, gazela biznesu po prostu biegnie po tej plaży, a jak padło słońce mniej korzystnie, no to celulit jak pikowana kanapa na moim pośladku, <laughs> tak?
No. No ale nawet chodzi o światło, jak jest na przykład
Nagle wyrosła. Czy jest ostre światło, czy miękkie?
tak, jest jakieś tam światło, które sprawia, że masz na przykład wszystko płaskie, po prostu nie ma ani jednego zarysu mięśnia, ani... A jest takie, że na przykład u osoby nawet nie ćwiczącej gdzieś tam wybierze te kontrasty, no bo każdy z nas ma te mięśnie.
Dokładnie.
To nie jest tak, że...
Czyli wnioski z tego, dokładnie. Wnioski z tego wszystkiego są takie, że trzeba zachować bardzo dużo dystansu do tego, co widujemy na naszej wadze, centymetrach czy w odbiciu lustra, ale też do tego, do kogo się porównujemy, bo finalnie to się okazuje nie mieć za bardzo sensu, bo też Pula osób, do których my się porównujemy, jest ograniczona.
Mhm.
Wybieramy sobie tam te kilka osób, które śledzimy, do których się porównujemy i to daje nam tylko takie złudne poczucie, że my mamy jakiś pogląd na to, jak wypadamy na tle całego społeczeństwa, bo przecież tak naprawdę jest nieskończenie wiele obiektów, do których można się porównać, więc można tak pragmatycznie spojrzeć na to, że to jest po prostu strata czasu.
Tak.
A ilu emocji też i nerwów często.
Jest. No, to prawda.
Nie róbmy sobie tego, dziewczyny.
Ja w ogóle pamiętam, że jak się mierzyliśmy w liceum, były te takie te bilanse, to dziewczyny miały mega skill, żeby wejść na wagę.
Wiesz, to przeszły mnie ciarki. To było dla mnie trochę traumatyczne.
Najlepiej jakby nikt inny nie był w pokoju.
Mhm. Tym bardziej, że ja byłam właśnie wysoką dziewczyną i właśnie to jest to za...
Nie? Ja też. Więc ważyłaś na pewno więcej niż normalne, tak normalne w sensie niższe dziewczyny, nie?
Tak. Tak.
A nie wpływało to przecież na twoją sylwetkę.
No ale nie miałam tego wtedy w głowie, tylko że to jest ta najcięższa dziewczyna, nie?
U mnie trauma też na badaniach sportowych co pół roku.
Mm.
Ja pierdzielę. I licytacja, która chudsza. Gdzie różnica wzrostu, wiesz.
No ale właśnie, zobacz, teraz jako dorosłe dziewczyny my możemy sobie wybrać, czy my chcemy się dać wtłoczyć w taki szablon i się porównywać i robimy to sobie same.
No. Wiem.
Nie róbmy sobie tego. Powtórzę kolejny raz taki apel, <laughs> że kiedy my możemy decydować same o sobie, no to wybierajmy raczej rzeczy, które nas wspierają, tym bardziej, że teraz w internecie jest mnóstwo takich miejsc, gdzie można dostać rzetelną wiedzę albo właśnie też takie bardziej ciałopozytywny przekaz, tak?
Mhm. Tak.
Ale często my właśnie, nie wiem, to jest jakaś taka masochistyczna chyba natura kobieca, że czasami sobie lubimy tak dowalić jeszcze bardziej.
Tak.
No i trzeba się może też zastanowić nad tym, czy to, co i kogo oglądacie w internecie, to Wam faktycznie sprzyja. Czy daje więcej motywacji, czy jednak frustracji.
O, to prawda. Tak.
I jeżeli to są takie wrzody na tyłku, to słuchajcie, no prostszych do usunięcia w życiu jest niewiele niż po prostu kliknąć unfollow, tym bardziej, że trzeba mieć świadomość, że w internecie my głosujemy naszymi lajkami.
Mhm.
To jest jak waluta na rynku, są pieniądze, tak?
Tak. Tak.
No to tutaj jest ten wasz like i to wy decydujecie, które treści dokarmiacie swoją uwagą w internecie.
A które nie. Coś jeszcze chciałam powiedzieć, właśnie zapomniałam, ale zaraz sobie szybko przypomnę, bo to było bardzo ważne. <laughs>
Dobrze, to mam nadzieję, że sprawy bardzo ważnej albo bardzo nieważnej wagi jeszcze tutaj padnie puenta.
Tak. Teraz się bardzo skupiam.
<laughs> Poczekaj teraz, Marta, spróbuj się skupić, a ja jeszcze spróbuję pozagadywać naszych słuchaczy.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Nie, uciekło.
No dobra, jak nam się przypomni, to powiemy w kolejnym odcinku.
Chyba. Chyba. O wadze nie, no bo mówiłyśmy o wadze. No tak, że waga, no to podsumowując może. Waga nie jest zła sama w sobie, ale raczej powinniśmy postrzegać ją z trochę większym przymrużeniem oka.
Tak. Dokładnie zachowywać dystans, nie martwić się tym, co ona pokazuje z dnia na dzień, tylko korzystać z niej do sprawdzenia tendencji w dłuższym okresie.
Tak samo obwody, które też się mogą zmienić, bo na przykład zapomnimy, gdzie ostatni raz mierzyliśmy, czy to było nad pieprzykiem, czy pod pieprzykiem i już będzie inny ten obwód.
Tak.
Czy po prostu mamy miesiączkę i ten brzuch na przykład też nabierze tej wody i będzie szerszy.
Dokładnie.
Zdjęcia też są okej, warto, tylko nie może codziennie.
Tak, warto robić. <laughs> No na pewno nie.
<laughs>
Na pewno się wtedy nie można spodziewać faktycznego progresu, tak?
Tak.
Ewentualnie bardziej korzystnego ujęcia, tak jak już ustaliłyśmy.
Tak.
Także dystans, dystans i jeszcze trochę więcej dystansu i to się nam na pewno bardzo przyda, bo pamiętajmy, że nawet...
Już wiem, co chciałam powiedzieć, więc muszę ci szybko przerwać, żeby nie zapomnieć.
<laughs> No.
Bardzo często, jak właśnie mówię o tym, żeby tak się nie przejmować wagą i tak dalej, i tak dalej, to dziewczyny mi piszą, że bardzo próbują, ale nie mogą.
Mhm.
Ale cały czas. I chciałam tylko powiedzieć, że to nie jest tak, że ja w ogóle już na to nie patrzę. Bo ja też mam takie dni, ty też przed chwilą sama powiedziałaś, też mam dni, że wchodzę, czy tam sprawdzam te obwody, czy tam robię sobie zdjęcie i mówię, kurde, i w ogóle, gdzie mam przecież tą wiedzę, jak to działa i tak dalej, a i tak się przejmuję, więc to nie jest do końca tak, że jeśli my mówimy, że ty masz się nie przejmować wagą, to ty okej, od jutra się, od poniedziałku się <laughs> nie przejmujesz wagą i nic, i już to do ciebie nie wraca.
No tak, tak. Tylko się starać.
Prawdopodobnie zawsze będzie to gdzieś z tyłu głowy. Po prostu jak są takie myśli, to warto sobie powiedzieć nie.
Mhm.
Jak wczoraj Taylor w dokumencie, który oglądałyśmy, nie robimy już tego i nie wracamy do tego miejsca.
Tak. Dokładnie, no bo to nam nie służy, tak? I owszem, no zdarzy się co jakiś czas, kurde, no każdemu się zdarzy jakąś głupotę zrobić, tak?
Mhm.
Ale najgorsze jest to, jeżeli my oddamy swoje decyzje we władanie tej wadze i jeżeli waga pokaże nam coś rozczarowującego, to my stwierdzimy, a srał tą dietę pies. I te treningi też.
Tak.
I na pocieszenie się zakopię pod paczką chipsów i po prostu już nigdy nic nie potrenuję, tak?
Tak. One mnie zrozumieją. <laughs>
<laughs> To jest najgorsze, co możemy sobie zrobić, bo wtedy na bank nie będzie progresu przy kolejnym pomiarze.
Tak.
Ale właśnie może tak więcej luzu do tego wszystkiego, bo zanim ten luz w spodniach w trakcie odchudzania się pojawi, to musi upłynąć bardzo dużo czasu, więc sobie tego czasu nie ma co aż tak strasznie upodlić, tak?
Tak.
I zakładać tego wora pokutnego i tylko kolejnych rzeczy tam odżałować. I na pewno pamiętajcie też o tym, że warto zrobić sobie taką bańkę pozytywnego wsparcia w internecie. Jeżeli ktoś Was bardziej wkurza niż motywuje do dobrych rzeczy, no to po prostu out.
To go nie śledźcie. Nawet jeśli to jesteśmy my. Jeśli was wkurzamy, to też nas nie śledźcie.
<laughs> Buuu.
<laughs> Nie, ale no taka prawda.
No tak.
Wolałabym, żeby ktoś, jeśli ktoś się ze mną źle czuje, to wolałabym, żeby mnie nie oglądał i się dobrze czuł.
O Boże, no przecież nam by wtedy było lepiej, tak?
Wiadomo.
Bo się otaczamy wtedy ludźmi, którzy naprawdę z nami chcą być.
Mhm, tak.
Także myślę, że tym wątkiem antyreklamowym możemy zakończyć, bo jeszcze tutaj doprowadzimy do jakichś buntów.
Dobra. To co? Do zobaczenia następnym razem.
<laughs> Do usłyszenia.
No, do usłyszenia.
Pa!
Pa!